Konturowa mapa Centrum Krakowa. Na niej kolorowe punkty oznaczające oddziały Muzeum Krakowa. Napis: Weselmy się, osadzanie Chochoła w Rydlówce. Ludzie ubrani w tradycyjne bronowickie stroje ludowe. Mówi dr Michał Niezabitowski, dyrektor Muzeum Krakowa.
Wielkie narodowe zadumanie, które się dzieje w Bronowicach. Tak się złożyło, że tu w Rydlówce w czasie takiego jednego z tysięcy wesel, które się odbywało, niezwykłego wesela, bo to był ślub Jana Rydla, syna profesora Uniwersytetu Krakowskiego i chłopki z Bronowic. No, na tym weselu był Stanisław Wyspiański. I w głowie mu się dramat usnuł, no i od tego momentu wszystko się zmieniło i nie możemy się pozbierać. No to już 123 lata od tego czasu, kiedy zadajemy sobie to najważniejsze pytanie, czy jak uciec z tego chocholego tańca, w którym cały czas jesteśmy, bo Stanisław Wyspiański o to nas oskarżył, że idziemy za słomianym chochołem.
Taneczny pochód przechodzi ulicami Bronowic Małych. Mówi Ewelina Radecka.
W pierwszej kolejności odnosimy się do młodej Polski, do sztuki tego okresu, do twórczości Włodzimierza Tetmajera, Lucjana Rydla i właśnie Stanisława Wyspiańskiego i tego, co tutaj się działo na przełomie XIX i XX wieku, ale także tych tradycji wiejskich, bo przecież kiedyś Bronowice Małe to była mała podkrakowska wieś. Jesteśmy ogromnie jakby szczęśliwi, że wszyscy, którzy biorą udział w osadzaniu, myślę, są rozgrzani i muzyką, i śpiewem, ponieważ podczas korowodu weselnego, który dochodzi do Rydlówki, żeby osadzić chochoła, dużo się dzieje i wszyscy uczestnicy, nawet obserwujący, są, że tak powiem, aktywnie włączani w odbywające się obrzędy i zwyczaje.
Kobiety w tradycyjnych strojach ludowych zakładają pannie młodej na głowę białą chustę. Mówią uczestniczka wydarzenia Kamila Zielińska i jeden z aktorów Paweł Szczepańczyk.
Przyszłam po prostu poobserwować i zostałam wybrana właśnie na panią młodą, z czego bardzo się cieszę. Pierwszy ślub w życiu.
Teatr jest piękny, ale ma swoje ograniczenia. Natomiast w momencie, w którym to wchodzi w życie i jesteśmy tutaj z ludźmi i oni razem z nami tańczą, to jest faktycznie dotykanie tradycji taką, jaką ona była. Żywa tradycja, żywa, nie gdzieś tam na scenie, co wiadomo ma swoją rolę, natomiast tam, gdzie można ludzi zaangażować i przekazać tą iskrę, tak żeby ona szła dalej i żebyśmy nie zapominali, kim jesteśmy, to jest to, o co chodzi.
Mówi profesor Jan Rydel, przedstawiciel rodziny Rydlów.
To jest rzeczywiście doroczne wydarzenie, które weszło nam w krew. Ono jest pomysłem chyba profesora Waltosia z początku istnienia muzeum, czyli z początku lat 70., czy 69 roku. Ten pomysł nabrał własnej dynamiki i jak widzimy, z roku na rok rozrasta się impreza. Młodzi aktorzy są coraz lepsi. Wspaniale, wspaniale, jestem naprawdę wzruszony.
Wejście do Rydlówki. Mówi dr Joanna Zdebska-Schmidt, kierownik Rydlówki.
Chochół, tutaj teorii jest kilka. <laughs> Formalnie słoma, która okrywa krzak przed zmarznięciem. W interpretacji wesela tych teorii jest sporo. Jedna mówi, że to jest symbol życia, no bo dzięki temu róża przeżyje zimę, ten trudny czas, tak? Inna interpretacja mówi, że to jest jednak symbol śmierci, ponieważ nie wiadomo, czy ten chochół to nie jest martwica, czy on nie dusi tej róży. Ale jest też taka ładna interpretacja, którą zawsze powtarzała pani Maria Rydlowa, mówiąc, że w jej przekonaniu chochół to sam Wyspiański. Wyspiański, który od tak dawna gra nam na patykach, który tyle nam opowiedział w weselu nas samych.
Mówią Katarzyna Majtyka i Wiktoria Sakowska, uczestniczki wydarzenia.
Jestem dumna z naszego koloru, naszej kultury krakowskiej i tego bogactwa i radości po prostu z tego.
Zabawa była przecudowna. Cudownie jest to widzieć wszystko na żywo. Te detale, te obrzędy, jak to mogło faktycznie kiedyś wyglądać. Spróbować się wczuć w ten klimat, który tutaj panował te około 100 lat temu. Cudowne wydarzenie, przepiękne, wzruszające, muzyka i w ogóle recytacja.
Kolor w ogóle.
Wszystko tak podniosłe i wspaniałe. Cudnie, że mogłyśmy tu być.
Dzieci w strojach krakowskich inscenizują fragmenty wesela Stanisława Wyspiańskiego. Uczestnicy wydarzenia osadzają chochoła i tańczą wokół niego. Inscenizacja fragmentów wesela we wnętrzach Rydlówki.